Witam serdecznie w ten piękny dzień, wspaniali widzowie. Oto kolejny materiał z dobrej kompozycji w patchu czternaście kropka trzy. Tym razem ze streamka, albowiem trafiła mi się dosyć fajna pozycja, żeby zagrać kompozycję, która wymaga odpowiedniego augmentu. Także postanowiłem, że wam pokażę. Początek, tutaj jeszcze nie wiedziałem, co będę grał, dlatego jak na razie łączę ze sobą to, co się da połączyć, no i staram się skleić jak najmocniejszy stół. Dostaję różne różności, no i tak naprawdę nie wiem, co tu mogę zrobić. Kolejny sklep, trafiają się pierwsze pary, trafia się Alistar do Mordekaisera, druga Zaera. No i staram się tutaj przyszłościowo jakoś na tym stole, na tej ławce zostawić rzeczy, które potencjalnie mogę zagrać. Mam szyfrowych, mam tych techników, no i kombinuję, gdzie mnie ta gierka poprowadzi. Mamy łezkę i mamy też łuk. No i trafia się to, czyli nowy najwyższy wynik. Jest to augment, który sprawia, że masz takie high score'y, czyli takie y, punktacje, które musisz pobijać cały czas, zadając obrażenia. No i wtedy dostajesz nagrody oraz dostajesz też prędkość ataku. To jest y, na wzór takiej synergii, która była chyba w dziesiątym secie, Sugarcraft, jeśli się nie mylę. Coś takiego podobnego było. Natomiast wiem, że Veigar z takim y, augmentem jest naprawdę potężny, także stwierdzam, że dobra, forsujemy Veigara. Także teraz moja gra będzie wyglądała tak, że nieważne czy wygrywam, czy przegrywam, po prostu robię ekonomię jak najszybciej. Wchodzę na pięćdziesiąt sztuk złota, potem przesuwam swój poziom na poziom szósty i na poziomie szóstym będziemy szukać docelowo tej kompozycji, którą tutaj właśnie układam. Oczywiście kompozycja z Team Plannera, wrzucę ją do przypiętego komentarza, żebyście sobie mogli skopiować w razie czego. Tymczasem jakbyście się zastanawiali, jak to wygląda, to wyglądało to właśnie tak. dwadzieścia złota zrobione tutaj ładnie. No i teraz w dwa dwa popycham poziom, albowiem wiem, że nie będę w stanie tutaj zrobić wyższej ekonomii, także no cóż, musi być i tak. No dobra, tutaj mamy egzotechów po drugiej stronie, ale nasz stół jest totalnie nieulepszony, nie posiada dobrych przedmiotów, także raczej nastawiam się na to, że przegram. No to teraz, korzystając z okazji, może powiem dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że streamuję o szesnastej, a druga jest taka, że jakie przedmioty na Veigara? Więc przede wszystkim Blue Buff, czyli dwie łezki, do tego jakiś Nashor, czyli łuk plus pasek, no i do tego najlepiej jakiś Jeweled Gauntlet, czyli piąstka. To się robi z różdżki oraz piąstki. W ogóle dziękuję wszystkim za tę subskrypcję. To daje, daje mi do zrozumienia, że te montowane filmiki naprawdę robią robotę. Cóż mogę powiedzieć, naprawdę wam dziękuję i nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Kurde, chciałbym coś więcej powiedzieć, ale nie wiem co. Z całego serca dziękuję.
Także tutaj znowu w cymbał. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów. I robi nam się tutaj pierwsze koło, na którym widzimy łopatkę, ale oczywiście łopatka nam ucieknie. Jest też Veigar z łezką, także mój celownik jest na nim. Chłopek mnie tu bejtuje, ale ostatecznie bejtował tego drugiego chłopeczka. No i tutaj wielkie pozdrowienia dla Damiana za takie wsparcie na streamku. Naprawdę, dzięki tak wspaniałym ludziom jak Damian mogę dalej to wszystko robić. Także z całego serduszka dziękuję i dziękuję, nie wiem, losowi, że zaistnieje tak wspaniałych osób. Tutaj wybieramy sobie złoto, które chcemy od razu zdobyć, czyli ta opcja po lewej. No i blue buffa zrobiłem na Veigarku, żeby szybciej używał swoich umiejętności. Ulepszyła się jeszcze Popy i zamieniłem też tutaj Galio z Budziakiem, gdyż Popy ma drugi poziom, no i to właśnie ona powinna być komplementowana poprzez aktywną synergię. No i tutaj wygrywamy. Ale gościu gra szyfrowych, także pewnie sobie lustrika robi, czyli serię przegranych. Veigarek się ulepsza, więc moje oczy się zapalają. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli już wygrywać. Trafił się Gragas. Gragas daje dodatkowe zdrowie wszystkim jednostkom. Z tego też powodu postanowiłem to wrzucić. W ogóle właśnie do mnie dotarło, że nagrywałem z jakimś dziwnym szablonem i nie było widać tego nosorożca w prawym dolnym, ale dobra, już jest git. No i co? Fajnie się to gra, bo patrzymy sobie tutaj na ten wynik, bijemy sobie rekordy, bicie rekordów daje nam nagrody. No i teraz ciekawostka jest taka, że za dziewięćdziesiąt tysięcy dostaniemy Ziggsa, a za sto dwadzieścia pięć tysięcy dostaniemy Kobuko. Czyli posiadanie tego augmentu daje ci pewność, że zrobisz czterech cyberbossów. Jak dla mnie bomba. Kolejny sklepik, poziom piąty, tym razem ekonomia już zrobiona. No i co? Będziemy to pchać na poziom szósty, a tam będziemy robić tak zwany slow roll w poszukiwaniu Veigara trójki. To właśnie Veigar trójka będzie sygnałem dla nas, żeby popychać poziom w stronę poziomu dziesiątego nawet. Także Veigarzyca wspaniała. No Veigarem da się też grać bez tego augmentu, ja bym tego nie polecał. O, zobaczcie, lukratywna inwestycja, ja to źle zrozumiałem totalnie. Ten przedmiot warto jest trzymać, bo za każdą turę trzymaną dostajecie więcej złota, a ja tego użyłem od razu, bo myślałem, że jak tego użyję, to co turę to będzie rosło. No i po prostu moje niedoczytanie. Mamy dwie wygrane z rzędu, to też jest dla mnie motywacją, żeby popchnąć poziom, dołożyć Zaire level dwa i zrobić jakieś dobre przedmioty z przodu, ponieważ chcemy tę serię wygranych utrzymać. To więc przedmioty, które zrobiłem na Poppy, a z paska tutaj i łuku zrobiliśmy na Shora. Także brakuje nam już tylko Jeweled Gauntlet, żeby Veigar był zadowolony. No i muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że grając takiego Veigarka front jest mega ważny, ponieważ jest to jednostka, która potrzebuje czasu, żeby wybić, chociaż tak naprawdę jest tak w ogóle z T F T.
Że nieważne jaki masz backline, potrzebujesz czasu, żeby wybić. Front jest bardzo ważny. Wzięliśmy artefakt. Liczyłem, że trafi mi się tutaj Mana Zane, ale niestety się nie trafił, więc bierzemy artefakt na front. Kręcimy więc już sklepikiem w poszukiwaniu Veigara. Coś tam się nawet trafia. No i w tym momencie, w tej rundzie powinniśmy być w miarę stabilni do stage'a czwartego. Także możemy sobie na spokojnie kręcić sklepem. No i proszę bardzo, wygrana. Bardzo przyjemne jest to, że cały czas dostajemy nagrody w formie pieniążków. Kolejny Veigar się trafia. Kręcimy tym stołem, trafia się Shyvana. Shyvana oczywiście jest lepsza niż Illaoi, ponieważ daje nam technika na czwórkę, także stół automatycznie się jeszcze bardziej wzmacnia. No i tutaj mamy Leonę, która byłaby dobrym tankiem, ale no nie mam pomysłu, jak ją tutaj wkleić na razie, także odpuszczam. Tutaj pokazywałem ludziom ciekawostkę, że klikam Poppy, a ona się nawet nie podnosi. Ona ma jakiś taki dziwny model postaci, także dając jej przedmioty, musicie się upewnić, że jest dobrze zaznaczona, bo jest naprawdę dziwaczna. No i kolejny chłopek, tym razem również udaje się wygrać. Przed nami kolejne koło, no i na tym kole akurat nie widzimy nic ciekawego. Może ta Zaja z piąstką, no i ostatecznie Lipka. Mogłem tutaj jeszcze wziąć Veigara z paskiem, ale stwierdziłem, że wezmę Fidla, będzie to więcej kasy i skończymy sobie kolejny przedmiot, żeby wzmocnić nasz stół. Choć szczerze, teraz uważam, że ten Veigar był lepszym wyborem. Mielibyśmy Redemption, ale dobra. Kręcimy tym sklepem jak szalone chłopeczki, ulepszamy Shyvanę, robimy pazur na popy. Ja tej łezki chyba nie chciałem ruszać, z tego względu, że nie mam penetracji magicznej i nie mam też anti-heala, czyli redukcji leczenia, więc z tej łezki chciałem zrobić statika, który też będzie dobry na Ziggsa. Tym razem gościuwa z Exotechem. No i tutaj nasz front próbuje się trzymać, ale niestety jest za słaby. Także dostajemy w cyc. Ale pociesza nas Veigar, trafiając się w sklepie. Kręcimy. No i tutaj mam dwie Shyvany. Jedną kupiłem, ale mówię, kurde, ta druga popsuje mi całkowicie ekonomię. Czy to jest gra, w której powinienem robić Shyvanę poziom trzy? Sam nie wiem. Natomiast wiem, że powinienem te przedmioty przerzucić na Mordekaisera, żeby lepiej się używały. Tak też zrobiłem. Zależy mi tutaj na tym, żeby ten Mordekaiser jak najdłużej wystał, ponieważ jest on w stanie kupkać pieniądze przy pomocy tego artefaktu. Także tutaj ładnie kupka i udaje się nawet wygrać. Dostaliśmy łuk, także będzie to static. Kręcimy, znajdujemy Veigarka. Tutaj dostajemy jeszcze piąstkę, różdżkę i piąstkę. Także mamy też Jeweled Gauntlet, kolejna Shyvana, popy, no i dwa Veigary. Także w tym momencie Veigar się ulepszył w cztery jeden. To jest bardzo dobry punkt. Jak do cztery jeden ulepszysz trzygwiazdkową dwójkę, to naprawdę masz bardzo dobre tempo. Veigar się ucieszył z tej piąstki, robimy też tego statika, no i w tym momencie wrzucamy piąty bieg. Chcemy już lecieć w stronę dziesiątego poziomu, zrobić cztery cyberbossy, poulepszać jak najlepiej i zdobyć pierwsze miejsce. Sejuani nas stunuje, frontu jest całkiem sporo u tego chłopeczka, ale nasz front wcale nie jest taki słaby. Normalnie przebijamy się na czas i tyle było z gościa. A nawet ekonomia się zrobiła sama. Tutaj mamy takie bajery. Stwierdziłem, że leczące kule będą spoko, Veigar będzie leczył front, dzięki czemu dłużej będą walczyć. A jak dobrze wiecie, ten pierwszy augment zależy nam, żebyśmy nastakowali jak najwięcej obrażeń, ponieważ to te podbijają nasze progi nagród, więc chcemy tutaj jak najdłużej walczyć, żeby jak najwięcej tych obrażeń zrobić. Kolejny chłopek, tym razem strzelcy. Jak wyglądają strzelcy w tym patchu? Szczerze, wydaje mi się, że całkiem nie najgorzej. O dziwo, no tutaj Veigar bombi potężnie, więc wygrywamy kolejną rundę. A w tym sklepie trafiamy Shyvanę kolejną oraz Neeko. No i w tym momencie Shyvana kolejna na stół jest lepsza niż Neeko, ponieważ jest jednostką na dwóch gwiazdkach, która korzysta z synergii aktywnych na stole. Także z radością ją wrzucam. No i tutaj będziemy coś przekuwać. Stwierdziłem, że płaszczyk. Udaje się zdobyć łuk. No i teraz pytanie, kurczę, ten łuk bym chciał zostawić, ponieważ nie mam redukcji leczenia. Także red buff, dwa łuki połączone ze sobą, byłby świetnym rozwiązaniem. To też celuję, kolejne nagrody się drukują, po prostu farmimy jak szczęśliwe chłopeczki. I w ten oto sposób wygrywamy kolejną rundę, a na kole widać Kobuko. Jest też Samira z łukiem, który pozwoliłby mi dokończyć przedmiot, ale no, pierwsza piąteczka zabrana i druga również. Także co możemy wziąć? Wziąłem te Neeko, no bo jak się Neeko ulepszy, jeszcze zbrojka, lepszy front, myślę, że całkiem rozsądny wybór. Zdobywamy dziesięć złota tutaj z regionu, wpychamy ten level trochę. No i stwierdziłem, że ubiorę też Shyvanę, ten kożuszek nasz, gdyż ja tutaj cały czas chcę dorzucać do pieca. Ja muszę tutaj mieć winstreaka, polecieć po dziewiąty, dziesiąty i zamknąć licznik. Mam też tego duplikatora i stwierdzam, że no, chyba ta Shyvana jest możliwa. Czasem gościu z takim stołem specyficznym, całkiem gruby front, ale Veigarek normalnie się przez to przebija. No i co robi? Kasuje gościa. Elegancko. Tutaj podbijamy poziom. Ręce troszkę, dorzucam Branda zamiast drugiej Shyvany, dzięki czemu dostaję Street Demon teraz. Rozstawiam te jednostki trochę inaczej. No i mamy pięciu techników. Chcielibyśmy mieć sześciu, nie ukrywam. Kolejna walka to strzelcy, ale froncik się bardzo szybko roztopił. Leona gdzieś tam poszła w prawo w ogóle. Natomiast ku zaskoczeniu, ale nie moi, wygrałem.
Call an ambulance, but not for me. No i tutaj zbliżamy się do dziewięćdziesięciu tysięcy punktacji na nagrodach. To oznacza, że dostaniemy Ziggsa zaraz, a z tych ciupciusiów dostaliśmy pasek. Idę w stronę dziewiątego poziomu, otwieram kuźnię i biorę łuk. Dzięki czemu kończę swojego red buffa i w tym momencie mam i penetrację, i mam też redukcję leczenia. Wrzucam to wszystko na Branda, bo uważam, że jest lepszy. Tutaj jeszcze nie wiedziałem, że tego Ziggsa będę zaraz miał, bo gram ten augment pierwszy raz. No i proszę, kolejny przeciwnik. Kasa się posypała, jest tam Zixior. No i tutaj dostajemy od chłopeczka. Normalnie byś się zmartwił, ale wiesz, że masz jeszcze dużo asów w rękawie. Trafia się też Viego, który jest szóstym technikiem potencjalnie. Kupuję go, dopycham poziom, wrzuciłem tego Ziggsa, żeby mieć trzech cyberbossów. No i teraz mamy T F A Reroll, też bardzo mocną kompozycję w tym patchu. Też ją na pewno jeszcze raz nagram na ten patch. Natomiast w tym momencie T F jest skasowany, no i Veigar śmieje mu się w twarz. Eliminacja chłopeczka. Trafia się Shyvana. Tutaj ogólnie myślałem, jak tego Viego tutaj zmieścić. Yy, może jakiś Gragas out, ale stwierdziłem, że kurczę, ten front, nie mogę go pomniejszać. Ten front i tak jest słaby. W sensie słaby jest na obecną minutę gry. Na obecny stage, czyli rundę. Tymczasem strzelcy. Veigarzyca dzielnie walczy, Leona znowu gdzieś tam na prawo poszła, ale zdążyła wykręcić. No i dostajemy w cyc. Kolejne koło i tutaj zauważam emblemat technika, który rozwiązuje moje problemy z Viego. Także biorę to. Emblemat docelowo powędruje na Ziggsa razem z przedmiotami z Branda. Viego w tym momencie już będzie na sprzedaż. Tutaj biorę zawsze lewą stronę. Realizuję swoje cele. Dobra, rolujemy, jest Shyvana, także ulepszam, mam trójeczkę. No i tutaj stwierdzam, kurczę, mam czterdzieści pięć punktów zdrowia, może będę grał na nadwyżce na razie jeszcze. Gdyż to zawsze jest dla mnie bilet do poziomu dziesiątego potencjalnie. I tutaj robiłem bardzo duży błąd, ponieważ czułem się tak pewnie i tak koki i gadałem z czatem, że nie brałem w ogóle pod uwagę tego, że przeciwnicy mogą próbować dokręcić jakieś czwórki na trzy gwiazdki. Także mając wszystkie narzędzia, żeby temu zapobiec, ja po prostu o tym zapomniałem. Myślałem sobie, dobra, i tak ich zaraz łatwo przeskaluję. Dostałem tutaj Kobuko. Kobuko wjechał zamiast Gragasa. Dostał też przedmioty na front. Ale ta zbroja z artefaktu poszła na Shyvanę, ponieważ uważam, że ona wytankuje dłużej teraz niż level jeden Kobuko. Myślę, że wszyscy tak uważamy. No i tutaj stwierdziłem, że kurde, a może by tak jakoś wejść na ten level wyżej i dopiero tam się ulepszać, skoro mamy jeszcze czas. No i zobaczcie, i tu jest już top trzy. Tutaj gościu mnie zabija, ale oni już będą zbierać te czwóreczki powoli. A ja totalnie to prześpię. Ulepsza się Niko, mamy tutaj jeszcze neutralkę. Rzucam te przedmioty na Ziggsa, tak jak mówiłem. Przekuwam sobie miecz, a raczej mam taki plan, bo chcę coś z tym paskiem zrobić. Naszywanie. Jeszcze jedno kowadło. Jest też Ziggs. Popycham poziom dziesiąty.
No i Viego na razie w stół, aczkolwiek powinienem wrzucić tutaj Eko dla geniusza strategicznego. Tutaj znajduję jeszcze rękawiczki, które biorę na Niko. Przekułem ten miecz w piąstkę, jest to przełamywacz gardy. Zawsze będę to mógł gdzieś wrzucić, na przykład na Branda. No i w tym momencie na dziesiątym poziomie będę powoli zaczynał przeskalowywać tych chłopeczków. Tutaj wygrywamy, ulepsza się Brandzik, geniusz strategiczny zamiast Viego na stół. Kręcimy po Kobuko oraz po Ziggsa. No i dalej jestem clueless, nie? W ogóle nie patrzę na te czwórki, które oni zbierają. Trafiamy Ziggsa dwójkę. Ja tam sobie mówię, no i tak ich zaraz przeskaluję, nie wiedzą, z czym się mierzą, nie? I zobaczcie jego ławkę teraz, tego chłopa. Jak on tam klei, już ta Leona prawie jest na trójce. No i teraz walka jest z moim fartem albo jego fartem. Jak jemu się przyfarci, to skręci tę Leonę, a jak mi się przyfarci, to tego nie zrobi. Tutaj jeszcze wygrywamy. No i szukamy tego Kobuko. Ziggsy mi się ładnie trafiały, mogłem walczyć o Ziggsa trójkę, ale też w ogóle byłem clueless i nieświadomy. Walka z kolejnym gościem, zobaczcie, tam już Vex jest zbierana. Natomiast dopóki oni nie zbiorą tych trójek, no to mój team będzie ich przeskalowywał. Także tutaj z gościem też wygrywam. Chcę wam jedynie powiedzieć, że tym Veigarem bardzo łatwo idzie zrobić top jeden. Tylko trzeba pamiętać, żeby chłopkom nie dać skręcić ty, tych trójek fioletowych, bo, bo to jest wynaturzenie. To jest błąd z mojej strony, że nie zwracałem na to uwagi. Wydaje mi się, że taka obserwacja ławki przeciwnika, no to powinna być normalna cecha, w zawar- w jakby normalne narzędzie w, waszej, w waszym skillsecie, w waszym zestawie umiejętności. Czyli trzeba po prostu o tym pamiętać. Kobuko ulepszony, szczęśliwy. Tutaj jeszcze followeczka dostałem, za co dziękuję. Polskiej soplicy. Leona już jest jeden od trójeczki. Czyli w tym momencie muszę zatrzymać Vex oraz Leonę. Dobra, tutaj wygrywamy z gościem. No tak jak mówię, dopóki tych trójek nie ma, to jest bailando. Temu brakuje jednej Leony, a tamtemu brakuje dwóch Vex. Kręcimy więc, szukam tych czwórek, mówię, dobra, może jakoś im to wyłapię, mam dziesiąty poziom, mam pierwszeństwo. Kręcę do zera, ale nie mogę nic znaleźć. Mówię, kurde, giereczka daje im. Czasem walczymy z tym chłopem, co wygrywa w lobby, z tamtym drugim. I normalnie niszczymy go bez problemu, dopóki nie ma tych czwóreczek, trójeczek. No i tutaj zeskipowałem jedną Vex przez przypadek. No i niestety, tutaj się trafiła jedna Vex, ale teraz ta Leona była bardziej potrzebna. Kręcimy rozpaczliwie i Leona została ulepszona na trójkę. Także w tym momencie już nie mam pierwszego miejsca. Przerzuciłem sobie przedmioty, żeby ten Brand miał Guardbreaker i walczymy na Vex trójkę. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Także widzicie, to jest cenna lekcja T F T tutaj też. Oprócz dobrej kompozycji do grania, mamy też bardzo ważną lekcję. Także mam nadzieję, że wam się też przyda. Uczcie się na moich błędach. Tutaj były L P ki, które mogły zostać zrobione.
W sensie, no wiadomo, wpadły jakieś L P ki, ale tutaj powinno, powinno być pierwsze miejsce po prostu. Także w ten oto sposób zostaję wyeliminowany i mam trzecie miejsce. Dziękuję za uwagę, zapraszam na streamka, wszystkiego dobrego i cały F C.